Uczymy się, uczymy się. Już niektórzy się trochę nauczyli, niektórzy z naszych są na tym wyciągu talerzykowym, niektórzy z nas, tak jak ja, na macie rozbiegowej. A tu jest tak zwana ośla łączka, szkółka dla tych, którzy zaczynają. No i się uczymy. Rzeczywiście idzie nam już coraz lepiej, chociaż to jest pierwszy dzień jazdy, pierwsze godziny jazdy. No i proszę bardzo. Dla niektórych pierwszy raz, a niektórych już doświadczenie liczone w latach. Kinga się zbliża do końca trasy. Wjazd Kingi na tej taśmie to jest mój pierwszy raz. Proszę bardzo. Powolutku, powolutku. I proszę bardzo, powolutku, powolutku. No i dała sobie radę. Wzorowo, wzorowo. No tutaj proszę bardzo. Reszta naszej grupy, powolutku, powolutku, każdy wjeżdża. Tak zwane pierwsze śliwki robaczywki, pierwszy dzień, pierwsze koty za płoty, ale idzie całkiem nieźle.